Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
A co? Dzień dobry.
Zapraszamy na test kolejnych bezprzewodowych słuchawek Tribit Xfree GO. Pudełka Tribita z reguły w takiej właśnie kolorystyce, proste, nienachalne, odrobina specyfikacji technicznej. Ważniejsze jest to, co znalazło się w środku. A poza Xfree GO znalazł się świetny, sztywny, matowy i taki naprawdę pojemny pokrowiec.
Taka, taka szkatułka na wygrane zawleczki z Harnasia.
Tak? <laughs> Dobrze, może tak, nigdy nie miałem żadnej zawleczki z harnasia, ale dobrze. W środku mamy jedną przegródkę siateczkową na przewody, w których jest jack jack trzy i pół milimetra oraz U S B na mikro U S B, niestety do ładowania.
To mnie zmartwiło.
No ale to są już stare słuchawki, więc nie ma co oczekiwać czegoś innego. Instrukcja obsługi, karta gwarancyjna, drobiazgi. No i sam w sobie...
Thank you, my friend.
Tak, oni, bardzo, oni od razu dziękują za to, że ich wybrałeś. Sam pokrowiec, wspomnijmy, fajny, matowy, sztywny, mhm. Naprawdę zdecydowanie przydaje się, szczególnie
W ciągu trzydziestu dni można zwrócić, jakby ci się nie spodobały.
odrobina specyfikacji technicznej, zanim omówimy sobie wygląd. W Bluetooth w wersji pięć zero do dwudziestu czterech godzin odtwarzania muzyki, no nie udało mi się tyle osiągnąć, nawet na średniej głośności było to trochę mniej, ale około dwudziestu to jest w zupełności do zrobienia. trzy godziny da się naładować ten akumulator do pełna, czyli nie najgorszy stosunek ładowania do y, zużycia, że tak powiem, energii. czterdziestomilimetrowe przetworniki w pasmie przenoszenia od dwudziestu do dwudziestu, od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców. No i tak naprawdę z tej podstawowej, najważniejszej specyfikacji to jest tyle.
Poczekaj, mam sucharka, mogę?
Boję się, ale dobrze.
Co zboczeniec zamawia w, w kawiarni? Mało latę.
Myślałem, że nie ma żadnego wytłumaczenia, ale latę tam było, więc okej, niech będzie. No, nawet miało sens. osiemdziesiąt pięć decybeli stosunek sygnału do szumu, przy okazji wspomnę, nie jest za wysoki i podczas spauzowania piosenki przez kilka sekund daje się usłyszeć taki szum. Potem jakby źródło dźwięku jest całkowicie odcinane i szum ustaje, ale no trzeba sobie to od razu na starcie powiedzieć, że jest delikatnie odczuwalny na pauzie, ewentualnie przy bardzo, bardzo, bardzo niskiej głośności. dwieście dwadzieścia pięć gramów ważą i nie jest to dużo, mimo takiej konstrukcji. To uważam, że nie jest to zbyt dużo. czterdziestomilimetrowe przetworniki w środku i jak na konstrukcję słuchawek wokółusznych to nie jest wcale najwięcej, bo dałoby się to nawet pięćdziesiątki chyba zmieścić, no ale jak widać Tribit uznał, że większe potrzebne nie będą.
No, z pięćdziesiątkami mógłby być tu problem.
Zresztą no To pięć centymetrów by było, może by się udało, ale zaraz sobie do tego dojdziemy. Tak jak wspomniałeś, zacznijmy może od tego komfortu, że nie są najcięższe, a w związku z tym, że są też wokół uszne, to naprawdę nieźle leżą na głowie, nie męczą zanadto uszu, nawet w okularach. Oczywiście po dłuższym czasie użytkowania troszeczkę w środku ucho się spoci, bo jest to e, taka sztuczna skóra, więc no po prostu tak, przepuszczalność tego powietrza, ale mięciutkie.
Tak, pady są skórzane. Ale mięciutkie.
Przepuszczalność tego powietrza nie będzie największa, ale no powiedzmy sobie, że jest to w tym wypadku akceptowalne. Omówmy wygląd, bo właśnie tak się bawisz muszlami, ale zaraz sobie do nich dojdziemy. Zacznijmy od pałąka, który jest bardzo elastyczny, mhm. da się go niemalże do prostej linii rozciągnąć. No, jest to tworzywo, które oczywiście nie jest najwyższej jakości, bo mieliśmy sobie teraz słuchawki Marshalla i tam były zupełnie inna jakość materiałów, ale no nie ma co porównywać sprzętu tamtej klasy do tej ceny, ale mimo iż nie są to najdroższe materiały, są bardzo dobrze dobrane, bo są przede wszystkim matowe.
Hola, hola, my friend. Tu na górze to jest tak pomarszczone jak osiemdziesięcioletniej Haliny na dupie.
No, no o, to widzisz, to jest idealny dowód. O, nawet jest troszeczkę to za luźne, widać, że można sobie tę skórę złapać w rękę. No i obawiam się, że też próbę czasu zniesie nieco gorzej.
Ale to jest chyba taki jedyny mankament.
Jedyny mankament, a jak się potem okaże, cena tych słuchawek naprawdę to usprawiedliwia. Wracając do kwestii estetycznych, one są oczywiście kwestią gustu, ale moim zdaniem te materiały, chociaż takiej, a nie innej jakości, są bardzo dobrze dobrane, bo tak jak wspomniałem, wszystko tu jest matowe, nic się nie palcuje, absolutnie nic się tu nie palcuje. Ta sztuczna skóra na górze, chociaż jest luźna, to wygląda z daleka całkiem nieźle, dopóki nie widać tego celulitisu, nazwijmy sobie. Od spodu mamy piankę, która jest ultra miękka i ona bardzo fajnie utrzymuje słuchawki na głowie. Też pokryta taką skórą, która na pewno się po jakimś czasie zetrze, ale to też jest naprawdę akceptowalne. Na tych fajnych, super moim zdaniem, odcinających się elementach srebrnych mamy od razu oznaczenie słuchawek lewo i prawo, która muszla jest która, i bardzo fajnie moim zdaniem dodaje takiego troszeczkę charakteru bryle. Dalej pałąk znowu grafitowy, matowy, więc moim zdaniem ok. Przechodzimy na regulację, która jest stopniowa, skokowa, ale też po kilku, że tak powiem, już ustawieniach da się bardzo delikatnie i precyzyjnie ją dostosować. W środku też jakieś aluminium na pewno, więc będzie to po prostu spełniało swoją funkcję tak, jak zostało do tego stworzone. Bardzo dużo możliwości regulacji samych nauszników, bo poza tym, że da się je oczywiście złożyć w formę taką przenośną i schować do pokrowczyka, no to elastyczność plus ruchomość w tej płaszczyźnie, nazwijmy to e, wertykalnej, i jeszcze można sobie troszeczkę dostosować e, regulacją horyzontalną.
Jeśli chodzi o muszle ze strony zewnętrznej, to one są bardzo ładne, mnie się podobają. Mamy tutaj takie iksiki dokładnie wyżłobione w...
Iksiki. Weź, bo charchłeś na mnie.
Przepraszam, mamy tutaj takie iksiki wyżłobione w tym tworzywie, pod którymi widać taką fajną siateczkę, jakby właśnie tam był głośnik, natomiast oczywiście one są z drugiej strony.
No nawiązanie do, do, do nazwy.
Chyba tak, no jeśli chodzi o X, to na pewno. Na lewej słuchawce, tak dobrze mówię, na lewej, dobrze. Na lewej mamy gniazdo jacka trzy i pół milimetra, bo słuchawki można używać w trybie przewodowym. Jeśli by się wam akurat rozładowała bateria, nie ma e, tego złego, podpinacie kabel i działacie dalej. Na prawej słuchawce jest tego troszeczkę więcej, bo mamy przyciski, których no nie jest może najprzyjemniejszy dźwięk, bo to jest taki typowy plasticzek, że tak powiem, natomiast są bardzo dobrze wyczuwalne i bardzo fajnie, że tak powiem, sprężyn, sprężynują i reagują. Plus, minus, rzecz jasna, zmiana głośności, zmiana utworów i włącznik, który przytrzymując uruchamia słuchawki. Potem mamy możliwość odebrania połączeń i zakończenia oraz odrzucenia. Natomiast jeśli chodzi o jakość dźwięku, bo jest tu też mikrofon na prawej również muszli, jest bardzo dobra. Rozmawialiśmy z Konradem testowo.
Jakość rozmów, nie jakość dźwięku.
Jakość, jakość rozmów, przepraszam, jakość rozmów, jakość dźwięku w rozmowach, o może w ten sposób, jest naprawdę dobra. Zarówno my, jako korzystający ze słuchawek, bez problemu, super, nawet usłyszymy rozmówcę, jak i rozmówca z tego mikrofonu, który tutaj nas złapie, słyszy nas dość dobrze. Oczywiście im więcej hałasu w otoczeniu, tym będzie nieco gorzej, ale tak,
No mikrofon wielokierunkowy, tak więc trzeba się z tym liczyć.
tak z reguły tak bywa, dokładnie. Mhm. No i pod przyciskiem mamy jeszcze gniazdo mikro U S B do ładowania oraz diodę powiadomień. Ona w tym momencie sygnalizuje połączenie Bluetooth. Łączą się słuchawki bez najmniejszego problemu, zasięgu nie gubią, połączenia nie gubią, pod tym względem wszystko jest w porządku. Muszle od wewnątrz z kolei, no to tak jak wspomniałeś, bardzo gruba pianka, pokryta taką sztuczną skórą i widać, że ta skóra to nie jest najwyższa jakość, ale na szczęście to co ważniejsze to jest ta pianka, która jest całkiem dobrze reagująca na, na docisk. Chcesz zmierzyć, ile jest miejsca?
Tak.
No powinno być pewnie,
Bo weź, ty to wyjmij, bo ja nie umiem, Doman rozdupcył to.
obstawiam pięćdziesiąt milimetrów, tak akurat jakby się pięćdziesięciomilimetrowy przetwornik tam zmieścił.
E, ale z reguły pady masz y, od środka przy pięćdziesiątce masz sześć centymetrów.
Nawet więcej jest. No a tu jest sześćdziesiąt i pół.
No.
sześćdziesiąt pięć milimetrów, czyli zmieściłyby się większe przetworniki.
A w tą stronę?
A w tą stronę będzie ze czterdzieści. Kurde, jak profesjonalnie. No nie, nie mogłeś powiedzieć wcześniej.
No chciałem to, żeś puścił już. Bo ty od razu puszczasz, nie kończysz. Zawsze zaczynasz, nie kończysz.
Hmm. Uwaga, patrz ty, bo ja nie widzę.
cztery i pół. cztery. No niespełna cztery i pół. I hmm. głębokość? Półtora.
Tak, na pewno jest to rozmiar taki, w który wpadnie prawie każde ucho i to dobrze, bo my lubimy, kiedy ucho wpada całkowicie do środka, wówczas jest takie jakby najmniej uciskane z każdej strony i również okulary przy tych elastycznych, mięciutkich piankach nie stanowią żadnego problemu.
Ale już teraz nawet troszeczkę tłumią otoczenie.
Tak, no to jest konstrukcja wokółuszna, więc ona będzie nas odcinała znacznie lepiej niż nauszna, natomiast też będzie powodowała większą potliwość uszu.
w środku. No i skoro już założyłeś, to porozmawiamy sobie o dźwięku ponownie. Ja słuchałem najwięcej, bo są to słuchawki, które ja po prostu testowałem, ale dałem chłopakom posłuchać. I zacznę ja, natomiast potem odniesiesz się ty.
Proszę bardzo.
Słuchawki XFree GO są um, słuchawkami z bardzo wyrazistym y, jakby basem, który wychodzi zdecydowanie naprzód wszystkich pozostałych pasm. Barwa dźwięku jest przez to ciepła. Tracą na tym szczegóły wysokich i średnich tonów, no najbardziej wysokich, średnie jeszcze sobie jakoś radzą. Natomiast ten bas jest przyjemny. Oczywiście on nie jest aż nadto sprężysty, nie jest taki bardzo e, uderzający. Troszeczkę czasami się rozwleka, troszeczkę jest taki, e, nazwijmy to, przytłumiony, ale fajnie, że jest go dużo, bo w tego typu słuchawkach, gdzie ciężko oczekiwać jakiejś super jakości dźwięku, ten bas po prostu ratuje całą konstrukcję i moim zdaniem robi to doskonale, szczególnie w muzyce klubowej, która brzmi na tych słuchawkach dobrze.
Niewygodniej się tak nosi.
Niewygodnie się je nosi na szyi, tak, nie składają się tak jak powinny.
No tak, powiedziałeś, że barwa jest ciepła, to samo co ja chciałem powiedzieć. Eee, masz rację, bas, bas wychodzi troszeczkę naprzód, gdzieś tam te pozostałe pasma zostają trochę z tyłu, ale mimo wszystko podoba mi się.
Mnie też się podoba.
Podoba mi się yy, barwa tego dźwięku całkowicie, yy, jest taka uniwersalna bardzo.
No, można tak powiedzieć.
Wiadomo, że wiadomo, że troszeczkę w utworach yy, metalowych, utworach rockowych będzie nam brakowało tej szczegółowości, tych, tych instrumentów, nadmiaru instrumentów.
Mhm.
Natomiast w muzyce klubowej czy jakimś tam rapie, no to, no to będzie naprawdę znośnie. Mimo wszystko jestem w stanie zaakceptować, e, za...
Utratę pozostałych pasm na rzecz tego basu.
niekoniecznie e, zaakceptować jakość dźwięku w stosunku do jakości wykonania i ceny.
Aha, no jak Ci powiem o cenie, to w ogóle tutaj to będzie hit, bo te słuchawki na dzień dzisiejszy w Amazonie można dostać za około sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt złotych i uważam, że to jest po prostu destrukcja totalna. W tej cenie nie miałem jeszcze lepszych słuchawek działających tak długo na baterii i brzmiących tak nieźle, szczególnie jeśli chodzi o ten basik, no to szczerze Ci powiem, nie pamiętam, żeby takie były. Te one są po prostu dobrze skonstruowane i tyle. Nie są za ciężkie, ucho wpada całe do środka, nie cisną za mocno, no tylko że w upale będzie trochę to ucho się pociło niestety. Ale za cenę stu pięćdziesięciu złotych uważam, że jest to do wybaczenia i naprawdę jeśli ktoś szuka wokółusznych słuchawek z dużym basem, dobrym czasem pracy na baterii i nie za drogich, to Tribit Xfree GO to jest opcja, którą należy zdecydowanie sprawdzić. Czy nie?
Mhm.
No, to chociaż tu się zgadzamy. <laughs> Z Wami dzisiaj Burzyk, Tribit Xfree GO, propozycja z Amazona, ale chyba nie tylko, można znaleźć w innych sklepach.
Adson?
Dobry sprzęcik za niedużą, niewysoką cenę.
Jak zawsze Tribit.
Jak zawsze Tribit, o, to jest dobre podsumowanie, to naprawdę jest spoko marka, taki Tronsmart, odpowiednik Tronsmarta.
Ja, ja byłem zaskoczony Stormboxem.
No, no Stormboxy i też Stormboxy mikro były super.
O, to, to był zajebisty głośnik. Nie pamiętam, co ja z nim zrobiłem.
Ty miałeś mikro Stormboxa.
Chyba, chyba, chyba komuś go wydałem. Ale świetny był. Przypinałem go do spodni i podlewałem sobie beton na fundamentach.
No i z basikiem jeszcze niezłym.
A ja, a ja, a ja, brakowało tylko harnasia.
W takiej niewielkiej konstrukcji.
Dobrze, harnasia zawleczki masz w pokrowcu, to już ustaliliśmy. Żegnamy się.
A tamten Maluma tam siedzi tylko tak.
On jest taki, wiesz...
On by chciał, wiesz, klapeczki, gdzieś tam, kurwa, jakaś Boliwia czy coś.
On by chciał występować w tym teście i się odnieść, ale niestety głos mu został zabrany. <laughs> Więc założył ręce, o tak siedzi. Nie będę nic mówił.
Teraz ja już nie chcę wyrażać opinii.
Tak, nie, Tribit bardzo spoko. Wszyscy trzej to mówimy. Kwestia konstrukcji słuchawek to zupełnie co innego, ale jakościowo i komfortowo użytkowania i cenowo można polecić. Do zobaczenia.
Popatrz.
Jobany. Ja szanuję masturbację, ale potem trzeba ubrania prać.
No nie, kurwa, nie mogę okiełznać.
To nie był Wild Card, jak
Ja tam wiesz, kończył, kończył, a to ktoś zaczął wchodzić do kieszeni, zaczął chować peniusa.
Drodzy widzowie, jak to mówi James May, dear viewers! Ja wam pokażę, o co chodzi. Zobaczcie. Mówimy o tym, rozmawiamy. I to do kieszeni chował. On.
To są te płyny, akurat samochody w nich myłem.
Płyny! No ja wiem, że są płyny. Ejakulacyjne.
To do chłodnicy chyba.
To ci się udało.